Renderforest dot com.
Hejka, witajcie na moim kanale i jak już widzicie po nazwie, to jest Daily Vlog, ale dzisiaj jest Wielkanoc, <laughs> więc się cieszę bardzo, bardzo. Jest obecnie godzina ósma pięćdziesiąt osiem i za niedługo będziemy właśnie jeść już śniadanie wielkanocne. Ja tylko Wam pokażę, co mam na sobie. Mam taką niebieską, taką turkusową bardziej spódni-, e, sukienkę z taką, taką, taką falbanką tutaj z, i z takimi cekinami. Mam też taki naszyjnik z sówką. I mam włosy takie rozpuszczone z wiankiem, więc myślę, że to wygląda ok. No więc teraz, zaraz za chwilę będziemy jeść śniadanie, śniadanie, więc już kończę na chwilę obecną i za chwilę się do Was odezwę. Tylko przypomniało mi się, że chciałam, chciałabym Wam jeszcze po-, znaczy pokazać mój taki parapet, ponieważ tak go słodko ozdobiłam, takie kurczaczki, to są takie mega, mega, ups, słodkie. E, tak. Tutaj jeszcze na boku jest coś takiego, króli, y, oj, oj, oj. Taki ten, y, wianek, takie jajko, króliczek, moje włosy. Y, I tutaj jest również taki króliczek, taka maskotka. No i tutaj, jak właśnie widzicie, tak to wygląda. No więc ja już nie przedłużam i idę. No w ogóle trochę, trochę się przedłużyło, no i ja sobie siedzę i się nudzę bardzo. Niestety, ponieważ jest już godzina dziewiąta dwanaście, a odzywałam się do Was o ósmej chyba pięćdziesiąt trzy, czy jakoś tak. No i mówiłam, że będzie zaraz śniadanie, czyli około dziewiątej miało być, a jest już dziewiąta prawie że piętnaście. I będzie za około dziesięć minut, więc no niestety się przedłużyła, jestem już głodna. <laughs> Się nudzę. Okej, więc ja już jestem po śniadaniu i właśnie zaraz idę szukać prezentów, więc bardzo cieszę. E, I jak właśnie poszukam prezentów, to właśnie potem Wam pokażę co nieco, ile może ich mam, ale co właśnie w nich mam, e, to się dowiecie w, we wtorek, ponieważ jutro właśnie nagram, co tam miałam. E, I pewnie we wtorek wrzucę, więc czekajcie z, z niecierpliwością. E, a i właśnie zapomniałam wam, wam powiedzieć, że jest dziewiąta pięćdziesiąt osiem. Okej, więc ja już wróciłam. Mam tutaj tyle prezentów, nawet sporo, więc e, na razie jeszcze ich nie rozpakowałam. Ale co jest w środku, to dowiecie się, tak jak mówiłam, już we wtorek. No i właśnie idę je rozpakowywać, rozpakowywać. No tak. E, no i potem się do Was odezwę.
Okej, więc ja wam mogę tylko zdradzić tylko tyle, że właśnie dostałam taki czoker. Bardzo mi się podoba. Jak na razie to mam jeszcze taki naszyjnik, ale to jak już widzieliście w tamtej części, czy nie w tym filmiku, po prostu na samym początku pokazywałam wam, po prostu jeszcze go nie zdjęłam. Właśnie taki czoker dostałam, ale nic więcej wam nie pokażę. Dopiero cały filmik, który właśnie dostałam, zobaczycie w, we wtorek, we, we wtorek, czyli szesnastego, osiemnastego, z tego co dobrze policzyłem. I, i, i zaraz będę robiła taką kulę z pompą wow, z takich pomponów, ale już właśnie, i właśnie to też dostałam na Wielkanoc, ale wam już nic więcej nie powiem. Hejka, ja właśnie już jestem, teraz właśnie obecnie jest godzina dwunasta trzydzieści sześć. Ja mam na sobie właśnie dwa czokery, które dostałam ojej, na Wielkanoc, tylko że mi się trochę... Oj, tak. Yy, I mam jeszcze, mam jeszcze bransoletkę i pierścionek, ale wam już więcej nie pokażę. Yy, ale mogę jedynie to tylko teraz wam przyniosę i wam pokażę. Czy przyniosę i pokażę, tak. Yy, więc tylko tyle wam pokażę, że z pomponów tem, yy, tem, yy, z pomponów te, te, z pomponów Pompom Wow właśnie zrobiłam taką kulkę. Ona jest taka mega, mega miękka. Ale tak jak już mówiłam, wszystko dokładnie wam pokażę yy, w filmiku, który będzie, oj, światło, który będzie wrzucony albo siedemnastego, albo osiemnastego, ale raczej osiemnastego, bo wątpię, żebym się, się jutro, czyli w poniedziałek, zdążyła wyrobić, ponieważ wy pewnie ten vlog, tego vloga oglądacie właśnie w poniedziałek. Yy, no bo wątpię, żebym go wrzuciła właśnie dzisiaj w niedzielę, no ale może, kto wie. Yy, no i w sumie to chyba na razie tyle, więc za chwilę się do was odezwę. Tak w ogóle chciałam wam jeszcze powiedzieć, tylko czekajcie, tylko ściszę telewizor. Więc właśnie teraz mi się e, pobiera tutaj, e, spotkajmy się. Więc właśnie mi się pobiera, spotkajmy się tutaj, zostało mi jeszcze osiem minut, a pobrało mi się już y, pakiet rozgrywki Ucieczka w plener, więc się bardzo cieszę. Myślę, że za chwilę właśnie jak mi się ściągnie, ściągnie to wam y, wszystko, y, zaraz tylko do was wrócę. Y, to wam po prostu wszystko pokażę, tak jakby, może nie, że wszystko, tylko y, troszkę, nie wiem, jakie, to, jakie są ubrania, wiadomo też nie wszystkie, y, albo ewentualnie taki, jak to się nazywa, taki po prostu moment z gry, no coś, coś w tym stylu, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. E, no i właśnie teraz chyba sobie pomaluję paznokcie, ponieważ dostałam lakier. E, no i w sumie wam chyba, no zresztą zobaczycie, pomaluję i, zobacz, e, i zobaczycie. E, więc właśnie sobie pomaluję paznokcie takim lakierem, to jest taki mocny, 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 bardzo mocny róż właśnie z Miss Sporty, tak? Gdzie to jest? E, tutaj, o właśnie. Mm.
No chyba dobrze pokazałam. I jeszcze z takim lakierem, który właśnie dostałam na Wielkanoc, to właśnie ostatnia dosłownie, dosłownie, czy chyba, o, chyba dosłownie. Zobacz, ale postaram się po prostu już Wam nic więcej nie pokazywać, bo po prostu chcę, żebyście to zobaczyli na moim filmiku, ale i tak Wam większość, większość pokażę właśnie na tym filmiku, tylko troszeczkę wam pokazam, czyli ten te czokery, lakier, który, który Wam zaraz pokażę. E, właśnie, że pom-, pompomuał dostałam i tą kuleczkę. No i wiadomo, do Simsów ten pakiet rozgrywki i dodatek. Ale to jest chyba jedna czwarta tego, co dostałam, albo nawet jedna piąta, więc spokojnie. Yy, więc dostałam też taki lakier yy, Models Own. Yy, i po prostu to jest taki lakier, co są taki, yy, tak jakby taka posypka właśnie, że to jest taki sposób użycia, że się maluje po prostu takim lakierem. Yy, ostrość, proszę. Yy, potem się posypuję właśnie tymi, tymi koleczkami. Czekajcie, niech, niech tu złapię ostrość. O, halo, halo. Się posypuję tymi kuleczkami. Yy, potem yy, się tak jakby to tak mm, wklepuje, a potem się nadmiar wsypuje do tej właśnie tubki, więc właśnie sobie pomaluję tym, tym lakierem, taki teraz taki mocny, mocny róż i właśnie, a potem takimi kuleczkami, to są takie zielone, takie zielone kuleczki. Tak tutaj właśnie to widać, no. Yy, mm, tutaj właśnie. Więc później Wam po prostu pokażę, jak to wyszło. W sumie stwierdziłam, że, że teraz właśnie nie, nie, nie chcę tych malować paznokci. Że, nie, że po prostu nie, nie chcę mi się malować paznokci, więc poczekam na mamę, bo żeby ona mi malowała paznokcie. Choć zawsze właśnie sobie ja maluję paznokcie, ale to tam e, nieważne. No, ale w tym momencie, w tym przypadku, o, poczekam na, na mamę, ponieważ mi się nie chce malować paznokci <laughs> och, samemu, znaczy samej. I w ogóle sprawdzę, ile mi zostało. Do pobrania się, spotkajmy się. Cztery minuty mi zostały, więc super, jej! Hejka, witajcie znowu. Jest obecnie godzina piętnasta czterdzieści dziewięć. Ja właśnie zjadam obiad, a tutaj ze mną leży mój kotełek. Tak, słodko sobie śpi.
E, I właśnie, bo mówiłam wam, że właśnie, że właśnie, że pokażę wam przy-, przynajmniej taki mega, mega skrót. Właśnie spotkajmy się i, i ucieczki w plener, ale właśnie już sobie to, już sobie właśnie przejrzałam ubrania z właśnie, z, no tak jak właśnie mówiłam, z spotkajmy się i z ucieczki w plener. I są bardzo fajne, ale nie, nie, nie nagrałam wam tego, ponieważ właśnie przyjechali akurat wtedy moi dziadkowie i no, wtedy był, no wiadomo, lekki hałas i no, no myślę, że wiecie, o co chodzi. Ale od razu mówię, że spotkajmy się, są mega super, mega fajne ubrania i fryzury, tylko że jest mało takich ładnych butów, takich dla, dla jakichś takich młodych dorosłych czy coś, a ucieczka w plener to właśnie są też fajne ubrania, ale takie bardziej takie kempingowe, no wiadomo, myślę, że ten, ten, ten co ma właśnie tą ucieczkę w plener albo ma Simsy i wie, co to jest właśnie ucieczka w plener, to myślę, że się domyśla, o co mi chodzi. Ale jeśli chodzi o meble, to jeszcze nie testowałam, w sensie ich nie, nie, no, nie widziałam ich, ponieważ już musiałam zamykać komputer, bo wiadomo, moi już, moi już obydwoje dziadkowie i babcie, no myślę, że wiecie, o co chodzi, przyjechali i zaraz był obiad, więc musiałam zamknąć komputer. <clears throat> A no, więc w sumie to chyba tyle. No i właśnie teraz jadam obiad, tak jak mówiłam, że jest piętnasta pięćdziesiąt jeden już teraz. Teraz myślę, że będziemy chwilę odpoczywać, potem będziemy jedli e, ciasto. E, no i potem myślę, że może coś wam jeszcze nagram, zobaczę. Myślę, że już, że już takie zakończenie bardziej. No ale na chwilę obecną to już tyle. E, więc tak, ja już jestem i myślę, że powoli się już będziemy żegnać, bo jest godzina e, szesnasta czterdzieści pięć, może nie jest jakoś jeszcze mega późno, ponieważ no jest jeszcze popołudnie. No ale już później to już nic nie będę aż takiego ciekawego robić, czyli by na, na to samo wyszło, że bym się po prostu pożegnała, nie wiem, około dwudziestej, dwudziestej pierwszej, więc yy, i już bym nic poza tym yy, nie nagrywała, więc myślę, że już się teraz pożegnam. Yy, no i wiadomo, kciuki w górę, yy, komentujcie, subskrybujcie oczywiście, no i do kolejnego, pa!